Z jakim pomysłem na Unię Europejską idą do wyborów poszczególne siły polityczne? Czy w Parlamencie Europejskim będą walczyć o Polskę powiatową oraz co mają do zaoferowania między innymi mieszkańcom powiatu łańcuckiego? Na takie pytania jedenastego maja odpowiedzieli przedstawiciele komitetów wyborczych podczas debaty kandydatów do Parlamentu Europejskiego zorganizowanej przez naszą telewizję. Wzięli w niej udział przedstawiciele kilku ugrupowań politycznych. Konfederację reprezentował Tomasz Buczek, Koalicję Europejską Elżbieta Łukacijewska, Prawo i Sprawiedliwość Kazimierz Gołojuch, Kukiz piętnaście Alicja Bobola, a Lewicę Razem Krzysztof Jasiński. Pytania były merytoryczne, niestronnicze, w związku z czym każdy z uczestników miał możliwość jak najlepszego zaprezentowania się. W końcowej części spotkania kandydaci zadawali jedno pytanie dowolnie wybranemu kontrkandydatowi. Dzięki temu przedstawiciele komitetów skonfrontowali bezpośrednio swoje poglądy. Całą debatę poprowadził Michał Mac. Retransmisję z debaty można obejrzeć na naszej stronie internetowej. Przypomnijmy, że wybory do Parlamentu Europejskiego w Polsce odbędą się już w najbliższą niedzielę dwudziestego szóstego maja. Zapytaliśmy mieszkańców, czy pójdą na wybory oraz dopytywaliśmy, na kogo będą głosować.
No zobaczę, może będę głosować.
Na PiS.
Na PiS, tak?
Tak.
Tak, proszę pani.
A może pani zdradzić, na kogo będzie pani głosować?
A nie, to jest tajne.
Na panią Łukacijewską.
Czym panią przekonała?
No bo my z nią współpracujemy od wielu lat jako z uniwersytetem.
No to oczywiście to jest bez... No trzeba, to jest nasz obowiązek, prawda? Ale już wiem, mniej więcej wiem na kogo.
Wybieram, wybieram, tak.
Tak, na koalicję.
I co panią przekonało do takiego wyboru?
Dużo rzeczy.
Wybieram się.
A możesz nam zdradzić, na kogo będziesz głosował?
Na PiS.
Na PiS?
Na PiS.
Co cię przekonało?
E, to, co zrobili.
Na przykład?
Na przykład pięćset plus.
Pewnie pójdziemy.
A może pani zdradzić na kogo?
Nie.
Tajemnica.
<laughs> Tajemnica.
Też tajemnica.
Wybiera się pani na y, wybory w niedzielę?
Wybieram się.
Tak, wybieram. No, na PiS powiem.
Tak? A co pana przekonało?
Wszystko.
Wszystko?
Tak.
Cały ich program?
Tak.
Nie.
Nie, na pewno nie.
Tak, oczywiście.
I na kogo pani będzie głosować?
Y, nie wiem jeszcze. Zastanawiam się. Na pewno nie na PiS.
Dobrze.
Nie wiem jeszcze na kogo, nie wiem, jeszcze nie wiem, ale muszę pomyśleć.